Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zaraz wyjdziemy z tego... Gdzie? Echo, echo. Szanowni Państwo, wybaczcie proszę, że nie nagrywałem ostatnio zbyt często, ale winę zwalam na wiatr. Bo to taka pogoda, wiecie Państwo, niby ciepło, wieje zimny wiatr. No to się nakłada szalik, jakąś tam może czapkę, nie, ale kaptur. No i człowiek jest spocony, za gorąco mu wracam, potem mi się chce spać. Jakieś takie trzy dni, cztery dni ostatnie były okropne. I zanim przejdę do tego, co chcę powiedzieć, a będzie to krótkie mówienie, bo teraz znowu jest, świeci słońce, ale wieje zimny wiatr. Czyli zimny wiatr plus spocona skóra równa się kłopoty immunologiczne. Szanowni Państwo, miałem taką sytuację, chciałem dwa dni temu iść na spacer. E, kurde, zapomniałem pierwszej części tej powieści. Opowieści, przepraszam. W kuchni mam taką torbę, którą noszę. O, to jest ta torba. Bardzo fajna, nie ruszam się bez niej, bo w niej trzymam wszystko. Ubranie, czapki, wodę, czasem Red Bulla, czasem nie. No wiadomo, o co chodzi. No i patrzę, co, że się świeci ta torba. No pierwsza myśl, no ktoś dukatów narzucał. <laughs> Ale gdzie tam dukatów narzucał? Wyobraźcie sobie, szanowni państwo, że, że się włączyła moja latarka. I wczoraj, znaczy dzień przed tym, zanim to się stało, czyli trzy dni temu, wrzuciłem tam cukierek czekoladowy. No i latarka jest bardzo mocna, cztery tysiące czterysta lumenów mocy maksymalnej. Chociaż to się jeszcze w kandelach podaje. No ale głównie się używa lumenów, cztery tysiące czterysta to już jest bardzo dużo. No i wydziela się strasznie dużo ciepła. I się roztopiła ta czekoladka cała. I cała torba w środku wyglądała, no tak jakby ktoś tam narobił, tak? Na rzadko. <laughs> Kurde, mówię, nie. Bo przedtem też musiałem wyjść odreagować na spacer. Coś się stało, tylko teraz zapomniałem. Za chwilę sobie przypomnę i Państwu powiem. Chodź, idziemy. Chciałbym Państwu powiedzieć, przyglądałem przed wyjściem na spacer TikToka. No ja nie pamiętam, chyba mi kolega wysłał, ja nie wiem właśnie jak ten TikTok działa. I chyba mi kolega wysłał y, reklamę batonów Grzesiek. No, ładna pogoda, ale bardzo podstępna. Wszędzie szkła butelki.
Musisz uważać, piesku, jak chodzisz. No skąd on ma wiedzieć, że coś się ładnie świeci, że za chwilę mu rozwali łapę. Więc powiem Państwu, że była reklama Grześków. Takie batony. Ja ich specjalnie nigdy nie lubiłem. Z batonów, jeśli to nie jest oczywiście żadna płatna reklama, ale z batonów to Marsy, Snickersy, o coś takiego bardziej. Prince Polo, chociaż troszkę za gorzkie, ale mogły być. A pieroty takie były dobre, niebieskie. Krówki polskie, bo jestem patriotą, więc czasami psułem sobie układ kostny. <laughs> A i stomatolodzy zadowoleni jacy. No i ta reklama polegała na tym, że dwójka dzieci wpada do pokoju, gdzie wysoka, średnio ładna kobieta, taka wyprostowana, taka zrobione pedicure, na pewno manicure, wyfiokowana, pewnie psycholożka, czyta sobie jakąś książkę, a no i je Grześka. No niech je kobita chuda, może pójdzie w klatkę piersiową. No i wchodzi chłop. Chłop, wiek około, strzelam, czterdzieści lat. Czyli w słusznym już wieku mężczyzna. Ja mam czterdzieści sześć lat, <laughs> więc już jestem bardzo słuszny. No i wbiegają małe dzieciaczki, takie, strzelam, trzy cztery lata. No i skaczą po tym panu i ta, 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 pobaw się z nami. No tak mija chwila, on się cieszy i nagle kamera na tę modelkę, czy tam panią, jaka ona ta modelka. I yy, ona mówi, to nie jest wasz tata. Takim wypranym z emocji, obojętnym głosem. No i potem kilka sekund pokazano, jak dzieci się wpatrują w kamerę i ojciec się wpatruje w kamerę, taki zszokowany. I taka cisza, a w tle przy kamerze nadal słychać odgłos, jak ona przeżuwa tego Grześka. I wymyślili sobie taką reklamę. Czy wiecie Państwo, co ona oznacza? Bo tam w tych komentarzach trochę się pociąłem. Tam jakiś chłopak bardzo dobrze napisał, mądrze, że on już nie kupi Grześka. Zaczęli go, słuchajcie, podjeżdżać ludzie, którzy nie do końca rozumieją. Rozumiem to, że dla kobiet to jest spoko, tak? Ale co to oznacza dla mężczyzny? Ma czterdzieści coś lat, chciał prawdopodobnie rodzinę albo został złapany na dziecko. No mniejsza z tym. Jest dziecko, założył rodzinę, małżeństwo, zachował się, jak to się mówi, po męsku.
Dwójka dzieci, dom, albo na kredyt, albo nie. No i nagle się dowiaduje podczas jedzenia grześka, że dzieciaki nie są jego. Co z tego wypływa? No cóż, szanowni państwo, mimo że Polska to kraj katolicki i ludzie wierzą w to, że no, Żydówka zaszła w ciążę nie z mężem Józefem, tylko z Duchem Świętym. No tak często też panie w Polsce mówią. Ja nie wiem, dlaczego mężowie nie wierzą, skoro chodzą do kościoła, klękają przed, z całym szacunkiem to mówię, przed żydowskimi bóstwami. Bo przecież Pan Jezus nie pochodzi z Podkarpacia, nie dorastał gdzieś tam w jakiejś gminie, tylko był Żydem, przyszedł jako żydowski prorok. Dwa tysiące lat temu, dwa tysiące kilometrów stąd. No i no skoro raczej jednak założymy, że no te ciąże się nie biorą tak jak to, w co wierzy miliony Polaków, no to musiał w tym maczać nie tylko palce ktoś inny, może jego kolega, może koleżanka, sądząc po tym, co pani Żukowska mówiła, że chłop może urodzić. Niby śmieszne, a z drugiej strony takiej pani Żukowskiej, która mówi o męskich, ja się z tym spotkałem na internecie, zawsze jakieś pani doktorki czy coś, wiecie, gender, te tęczowe wariactwa, że mężczyźni przekonują, mogą urodzić i to są porody analne. No kurwa, żeż powiem państwu, że mówię, zaraz się baba uśmiechnie. Jak nic, to jest jakiś żart, no pośmiejemy się. Porody analne? I ona nawet nie mrugnęła. Wiecie, co to porody analne? Tam jest jelito, jelito grube, jelito cienkie. Tam nie ma miejsca na wytworzenie się dziecka. To jest kompletny absurd. Tam jest <laughs> miejsce, gdzie w jelicie cienkim jest absorpcja witamin, cukrów niektórych i tak dalej. A w jelicie grubym, dzięki ruchom robaczkowym, perystaltyce tak zwanej, tworzy się kał i on jest wyrzucany. To jest to, co jest niepotrzebne. Zrównała dziecko z gównem po prostu. Nie wiem, jakim trzeba być po prostu kretynem zindoktrynowanym. A no, pierwszy lepszy atlas od anatomii. No. Poród analny. Autentycznie to widziałem na angielskojęzycznym YouTube i to dwie panie tak mówiły. No w Polsce mamy panią Żukowską, że gdzieś czytała. Więc, no i trzeba płacić jej, z naszych podatków trzeba jej bardzo dużą pensję sowitą płacić. Ona sobie robi z tego wszystkiego jaja, nie? Niedługo na wojnę będzie trzeba iść, bo Ukraińcy się trochę boją, cykają. O, kład jedzie, zaraz będzie dużo kurzu.
Dobra, pojechał sobie. Szanowni Państwo, więc to, co mnie wkurzyło, to, co się stało no, podczas tej reklamy Grześka, to jest to, że no, facet ma rodzinę, wszystko założył i nagle w jednej sekundzie wszystko pierdolnęło. Ja wiem, że to jest tylko reklama, że to jest gdzieś tam nakręcone, że wszyscy po tym nakręconym filmie się śmieją i tak dalej, ale to pokazuje pewien trend w społeczeństwie. No, jeśli firma płaci pieniądze firmie marketingowej za taką reklamę, to albo tam uznali na podstawie badań jakichś czy społecznych, czy badań statystycznych, że głównie kobiety jedzą grześki, a kobiety to bardzo bawi, a mężczyzn mało je, albo uznały i albo i uznały, że mężczyźni już są tak, jak to się mówi, skukoldziali. Że mężczyzna w Polsce to już jest takie gówno po prostu, że można go w ten sposób no, potraktować i on nadal kupi takiego grześka, bo to jest śmieszne. No dla mnie to nie jest śmieszne, bo trochę wiem, jak takie historie się zdarzają w realu i wiem, co jest później. Albo alkoholizm, albo narkomania, albo dochodzi do przemocy w takim domu. Kobieta już ma przygotowany wtedy ten do nagrywania, jak to się nazywa? Kurde, domofon mi się pojawia cały czas w głowie, a to nie domofon, tylko ten dyktafon, o. No i, no i to jest wielki dramat, tak? No bo to jest w jednej chwili całe życie, które sobie ten mężczyzna chciał ułożyć. Nagle się okazało, że ona go zdradziła, dzieci nie są jego, ma czterdzieści coś lat, sąd go pozbawi prawdopodobnie domu, będzie obłożony alimentami. No jeśli będzie chciał drugą rodzinę założyć, to jego druga rodzina będzie bardzo finansowo cierpiała. Będzie musiał utrzymywać cudze dzieci z kłamstwa, ze zdrady. Już nie jest za młody. No i nie będzie mógł kupić tego, co chce własnym dzieciom, własnemu materiałowi genetycznemu, tylko będzie musiał utrzymywać cudze dzieci, bo został zrobiony w han, niedelikatnie mówiąc. Ja nie wiem, co tu jest takiego śmiesznego w tym. Że nie wytrzyma tych wszystkich emocji, że sobie zda sprawę może, że to wszystko na kredyt jest, mieszkanie na kredyt, parę długów, zapierdalanie od rana do wieczora, a wszystko było kłamstwem. A sąsiad zadowolony, bo sąsiad drugi za frajer mu dzieci wychowuje. Pójdzie do piwnicy z linką i się powiesi. Bywały i takie przypadki. W Polsce jest olbrzymi odsetek samobójstw mężczyzn, za to jest historycznie mały kobiet. Więc mimo piekła kobiet panie sobie jakoś radzą, a mężczyźni jest sytuacja taka, że nie wytrzymują tej presji, tych problemów, które się piętrzą w głowie i wybierają ucieczkę z tego.
Z, no z tego syfu, tak? Gnoju, no bo no nie wiadomo jak to nazwać. Kobieta, która oszukała męża, powinna prawnie zwracać mu pieniądze, które łożył na cudze dzieci. No tak mówi logika, tak powinno być, ale tak nie jest. Bo państwo by musiało wtedy na te dzieci łożyć, więc lepiej wziąć chłopa, żeby to chłop łożył na te dzieci. No to wszystko jest logiczne, tak? Ale idą za tym cierpienia jednostek. Ale pamiętajcie, śmierć jednego człowieka to tragedia, a śmierć milionów to statystyka. Mówią, że to Stalin powiedział, ale to nie Stalin, tylko jakiś inny filozof. Oho, idą ludzie, więc na chwilkę spauzuję, bo jeszcze chcę trochę popląć. Zaraz wracam. No nie będę za dużo mówił, przejdą akurat jakieś dzieci, idą też głupio gadać. Jakie słoneczko. Chodź. Chodź. No już jestem, szanowni państwo, wybaczcie mi za tą pauzę. No i szanowni państwo, no chociaż ja na tym TikToku, TikToku nie piszę, to, to się wpisałem, bo tam jakaś dziewczyna coś tam napisała temu wrażliwemu chłopakowi, który miał jaja i powiedział, co sądzi o tej reklamie. Tam zaczęli mu wmawiać, że nie ma luzu, nie ma dystansu. To mi przypomina, jak, jak te kilka lat trwał hejt, tak? Przypominam, wszystkie sprawy sądowe wygrałem, a wszystkie ich oskarżenia w sądzie wybroniłem się, czyli zostałem uniewinniony. I to tam też było właśnie, że gwałcę dzieci, okradam ludzi masowo, tak? No masa ludzi, albo coś tam zabijemy cię, już jest ekipa do zgwałcenia ciebie w więzieniu, podrzucimy ci pliki z pedofilią, ale nie przejmuj się, wyluzuj się, uśmiechnij się, bądź na luzie, nie? I to takie, wiesz, no nie masz dystansu do siebie. <laughs> Będą ci gwałcili w pierdlu, nie? Rozwalą ci dupę, ale ty nie masz dystansu do siebie, no. <laughs> I to jest na zdrowie, piesku. I to jest taki właśnie jedna z najwyższych, moim zdaniem, objawów nienawiści u jednego człowieka wobec drugiego, tak? Zrobić, powiedzieć słowa, które niezwykle ranią, a potem to skwitować, że nie masz dystansu i z uśmiechem, tak? Wiesz, wyluzuj, odpręż się.
No tak, więc, więc tu było podobnie, tak? Była tragedia ludzka. Czyli oni już ma, na zdrowie piesku, czyli oni mają nas już za tak bezsilnych, na zdrowie piesku. O, trzy razy pod rząd to będzie twój pan miał pieniążki chyba jakieś dzisiaj. Więc szanowni państwo, oni już nas, nas mają za nic, tak? Już chyba wiedzą, że Polacy nie wyjdą, nie będą walczyć o swoje prawa. Ja nie mam już, powoli tracę siły do tego wszystkiego. Ludziom się nic nie chce, może faktycznie jesteśmy czymś opryskiwani, czy coś dodają do jedzenia. To jest tak jakby jakieś benzodiazepiny dodawali. Normalnie tylko, no bo trudno to wytłumaczyć, tak? W Rumunii nie podobał się kandydat, bo szykują teraz wojnę z Rosją i nie podobał się kandydat, bo w ich plany godził, no to wywalili go, tak? No i w Rumunii wyszli ludzie na ulicę. Dlaczego w Polsce nie wychodzą? Gdzie miliony wychodziły za Solidarności? Nie wiem. Czy tak się jesteśmy już w takiej, w takich kajdanach kredytów tego zwykłego życia, a przecież oni nam jeszcze go utrudnią. Zresztą dużo ludzi, którzy nie chcą protestować, walczyć, starać się, straci nogi, ręce na froncie, na cudzej wojnie, gdzie gdzieś tam miliarderzy sobie zarabiają cwaniaczki. No i co tu więcej powiedzieć, tak? Więc może niech będzie tak, jak te panie chcą, żeby przyjeżdżali ci murzyni do Polski. Zacznie się to, co w Niemczech, Szwecji, wszędzie tam, we Francji, wszędzie tam, gdzie wpuścili miliony murzynów. No i zacznie się to, no będą gwałty, będzie trzeba, wtedy będą chłopy potrzebne, żeby, bo kobieta chce do kiosku wyjść po, po coś na przykład, tak? No to już będzie się bała, będzie wiedziała, że może być pocięta na przykład cała. A sąd skaże murzyna na dwa, trzy lata, no to przecież to są normalne rzeczy. Wozy strażackie, policja nie wjeżdża do, tam chyba dzielnica ma, może to się mówi, nie wiem jak to się czyta w Szwecji. I wprowadzają dokładnie to samo w Polsce. Już w ogóle Warszawa to jest multikulti. Za PiSu się to zaczęło, za Kaczora, który miał osiem lat władzy właśnie dzięki temu, że obiecywał, że tego nie zrobią. I właśnie zrobił. Największa zdrada, bo wielu ludzi mu wierzyło, że tylko on może nas przed tym obronić, a to był farbowany wilk. No miał władzę, mógł do tego nie dopuścić. A, szkoda gadać. Dlatego ja powiem Państwu, że jakbym umierał z głodu czy coś, to bym wziął Grześka, zjadł. Ale jeśli bym miał tak do wyboru, to Jakiś baton inny i, i Grzesiek, to, no to Grześka bym nie zjadł. I tyle, no. Jeśli firma akceptuje, bo musiał ktoś z tej firmy zaakceptować taką reklamę, to co w zarządzie firmy nie ma mężczyzn, nie, nie umiem sobie wyobrazić, co ta reklama przedstawia, jaki dramat wielki. Ale może mają rację, może to jest dla elektoratu, czyli tym jakby odbiorcą produktu będzie, końcowym odbiorcą produktu będzie kobieta. Kobiety mają ubaw z tego. Ja Państwu wkleję link do tego TikToka. Można to obejrzeć nawet jak się TikToka nie ma, bo to jest na smartfon aplikacja, ale można obejrzeć na YouTube. Chodź, Puniś. Więc to tak niespecjalnie się w tym kraju dzieje. A, właśnie jeszcze monitor mi padł. Padł mi monitor. Wziąłem sterowniki, wyłączyłem to, mówię, wyjdę na spacer, może się naprawi. No i była niespodzianka w postaci tej czekolady. E, także tu jeszcze jedno słowo uwagi, że kupujecie Państwo latarkę i tam reklamy mówią, o tyle lumenów, o tyle, to pamiętajmy, że im więcej lumenów, no fajnie, bo można zrobić taki świetlny, można prawie cały las oświetlić. No cały to nie, bo lasy są ogromne, ale rozumieją Państwo, o co chodzi. Tylko co z tego, skoro to na chwilę. Mam taką małą latarkę Nitecore, nie wiem jak to się czyta, Nitecore, Nitecore, produkcja chińska. E, bardzo ładna. To jest bardzo dobra firma, moim zdaniem jeszcze lepsza troszkę to jest Fenix. I tam ona ma, żeby nie skłamać, cztery tysiące lumenów. Poświecisz parę sekund, lampa jest już rozgrzana. Naprawdę mocno. To co ci z czterech tysięcy lumenów? Tysiąc na jakiś czas. To maks. Dlatego sens mają trochę cięższe i większe latarki, bo one dłużej będą te ciepło przyjmować, wolniej się będą rozgrzewać, no i mając większą powierzchnię, szybciej się pozbędą ciepła. Także, szanowni Państwo, to wszystko, co chciałem powiedzieć. Znowu to samochody hałasują. Kurwa, skąd oni pieniądze mają na te samochody? Kuniami jeździć jak dawniej. Kuniami niech jeżdżą. No i tak właśnie chciałem Państwu powiedzieć właśnie o tej reklamie. Niedobrze się dzieje z, z tym wszystkim. Jak będę miał siłę, to zrobię live'a dzisiaj. O, Skoda Fabia. Popularny samochód, można by powiedzieć, jak Deronet napisał, samochód dla Kowalskiego przeciętnego i Nowaka.
Także tak, samochód dla Kowalskiego, no nic no. Szanowni Państwo, jak będę miał siłę, to zrobię live'a, bo niestety taka pogoda właśnie, ta zmiana z zimy na wiosnę, to jest taka, że człowiek jest słaby, osłabiony, grypowy i tak dalej, i tak dalej, et cetera. Także pozdrawiam Państwa serdecznie. Trzymajta się, ewentualnie do wieczora. Z Panem Dobrym Bogiem, chłop dom, Bóg w dom i cześć.